Tu RadyjkoDorota.
Hej na dobrych frekwencjach, tu Dorota. Mam pytanie, czy wiesz, czyja historia żyje w tobie? Wyobraź sobie szum fal i zapach morza. Albo nie, zacznijmy inaczej. Dziś zabiorę was w podróż znacznie bliższą, a jednocześnie bardziej tajemniczą niż najodleglejsze zakątki świata. Wyobraźcie sobie zwykły styczniowy wieczór. W powietrzu unosi się zapach świeżo parzonej herbaty z kardamonem, dokładnie takiej, jaką moja babcia przyrządzała w niedzielne popołudnia. Siedzę w fotelu, przeglądając stare zdjęcia. Machinalnym gestem odgarniam włosy z czoła i wtedy słyszę głos mojego taty. Zupełnie jak ona. Odgarniasz włosy dokładnie tak samo jak twoja babcia. Taki prosty gest, odgarnianie włosów. Nigdy wcześniej nie zastanawiałam się nad tym, skąd się wziął. A teraz w blasku wieczornej lampy odkrywam, że moje dłonie pamiętają ruchy, których nigdy świadomie nie uczyłam się wykonywać. Czy zastanawialiście się kiedyś, ile z waszych codziennych gestów jest echem przeszłości? Ile razy patrząc w lustro dostrzegacie w swoim odbiciu cień babci, dziadka, mamy albo taty? Zróbcie sobie kubek ciepłej, aromatycznej herbaty. Może właśnie z kardamonem, jeśli lubicie. I zostańcie ze mną. To będzie historia o niewidzialnych niciach splątujących losy pokoleń. Dlaczego buntujemy się przeciw pewnym zachowaniom tylko po to, by nieświadomie je później powielać? Dziś opowiem wam o kobiecie, która przez całe życie sprzeciwiała się ojcu, a po jego śmierci zaczęła go nieoczekiwanie naśladować. Szare serpentyny papierosowego dymu, które wiły się w powietrzu, splotły losy ojca i córki w jeden nierozerwalny wzór. Jak widać, rodowe dziedzictwo nie potrzebuje słów ani gestów, przenika nas cicho, niczym duchy ukryte w najciemniejszych zakamarkach duszy. Marta jest główną bohaterką dzisiejszego odcinka, jednak towarzyszy jej rodzinny schemat. Cień wędrujący przez pokolenia, zostawiający za sobą smugę dymu i niewypowiedziane słowa. Zresztą posłuchajcie sami. Zapach dymu papierosowego zawsze przypominał jej dom. Nie ten wymarzony, ciepły, pełen miłości, ale ten rzeczywisty, przeniknięty goryczą i niewypowiedzianymi słowami. Marta stała przy oknie, wpatrując się w wirujące płatki śniegu, podczas gdy jej palce machinalnie obracały paczkę papierosów. Dokładnie takich samych, jakie palił ojciec.
Nigdy nie będę taka jak on. Te słowa powtarzała sobie przez całe życie, jak mantrę, jak zaklęcie chroniące ją przed rodzinnym przekleństwem. Pamięta każdy wieczór, gdy matka z podkrążonymi oczami i wymuszonym uśmiechem czekała na ojca wracającego z kolejnej, tylko jednej szklaneczki. Pamięta dym snujący się pod sufitem, wypełniający każdy kąt ich małego mieszkania, wżerający się w zasłony, w ubrania, we wspomnienia. A teraz, trzy miesiące po pogrzebie ojca, stała w swoim mieszkaniu z papierosem w drżących dłoniach. Pierwszym w jej życiu. Gdy zapalała go drewnianą zapałką, dokładnie tak jak robił to jej ojciec, poczuła dziwne ukłucie w sercu. Znajome gesty, których nigdy nie chciała poznać, przepływały przez jej ciało jak dobrze wyuczona choreografia. To tylko jeden papieros, pomyślała dokładnie tak samo, jak kiedyś myślał jej ojciec. Zaciągnęła się, krztusząc się dymem i własnymi łzami. Na stoliku leżał list rozwodowy, kolejna decyzja, która zaskoczyła wszystkich, łącznie z nią samą. Tomek był dobrym mężem, stabilnym, kochającym, przewidywalnym. Wszystkim tym, czym jej ojciec nie był. A jednak czuła, że musi odejść. Może uciec. Przed czym? Przed kim? Może przed samą sobą? Patrząc na swoje odbicie w szybie, zobaczyła twarz ojca. Te same zmarszczki wokół oczu, ten sam grymas ust, gdy zaciągał się papierosem. Rodzinne wzorce, przekazywane z pokolenia na pokolenie jak niewidzialne D N A. Wreszcie ją dopadły. To, przed czym uciekała przez całe życie, czaiło się w niej samej, czekając na odpowiedni moment. Zgasiła papierosa w popielniczce, prezencie po ojcu, którego nigdy nie miała odwagi wyrzucić. W tej chwili zrozumiała, że nie wystarczy sprzeciwiać się komuś przez całe życie, aby się od niego uwolnić. Czasami największą walkę toczy się nie z innymi, ale z częścią nas samych, z tą częścią, która nosi w sobie echa przeszłości. Sięgnęła po telefon. Może jeszcze nie jest za późno, by przerwać ten schemat. Dzień dobry, czy mogę umówić się na terapię? Jej głos był cichy, ale pewny. Wtedy usłyszałam Martę po raz pierwszy. Podczas naszych sesji krok po kroku uwalniała się od cienia swojego ojca. By mogła to zrobić, najpierw musiała popatrzeć na niego bez oceny, inaczej niż dotychczas. Ale najtrudniejsze było uznanie tego, że jest do niego tak bardzo podobna. I nie mam tu na myśli fizycznego podobieństwa, ale charakter, sposób myślenia i reagowania. I może paradoksalnie właśnie to nieoczekiwane podobieństwo było kluczem do jej wyzwolenia. Rodowe więzi mają ogromną moc. Często nie zdajemy sobie nawet sprawy, że podświadomie powielamy los przodków, nawet jeśli świadomie się przed tym bronimy. Marta przez lata walczyła z ojcem, jednak jej nieświadoma część chciała go zrozumieć, a może nawet być mu bliska. To dlatego zaczęła palić. W ten sposób jej ciało powiedziało: tato, teraz cię rozumiem. I prawdopodobnie w taki sposób zatrzymała ojca w sobie, by nie stracić go całkowicie.
A jej rozstanie z mężem? To wyglądało jak lojalność wobec matki, która także mierzyła się ze stratą swojego męża. I Marta nieświadomie to odtworzyła. Zresztą nie tylko Marta powieliła to, co tak potępiała. Jeśli chodzi o dramatyczne powielanie schematów, to świetnym przykładem jest Drew Barrymore. Dorastała w rodzinie aktorskiej z długą historią uzależnień. Jej ojciec John Barrymore był charyzmatycznym, ale też destrukcyjnym człowiekiem, który zmagał się z alkoholizmem i brakiem odpowiedzialności. Drew jako dziecko odcinała się od niego, a jednak sama wpadła w uzależnienia. Zaczęła pić w wieku dziewięciu lat, brała narkotyki w wieku dwunastu, a mając czternaście trafiła na odwyk. Dopiero po latach terapii przełamała ten schemat i zbudowała sobie nowe życie. I kiedy się tak tego słucha, to pierwsze pytanie, jakie przychodzi, to jak przerwać ten łańcuch. Z mojego doświadczenia wynika, że pierwszym krokiem jest uznanie, że te wzorce w ogóle istnieją, że coś nas łączy z tymi, których potępiamy albo od których chcemy się odciąć. Więc jeśli w relacji z rodzicem coś bardzo mocno cię porusza, dotyka lub złości, to zadaj sobie pytanie, czy moja historia przypomina losy moich rodziców? A potem przestań walczyć i oceniać, przestań odrzucać, a spróbuj zrozumieć. Na przykład Marcie gniew na ojca nie pozwalał zobaczyć, że za jego uzależnieniem kryło się coś więcej. Bo wiecie, to może być ból, strach albo jakaś dotkliwa strata. Ale dopiero gdy bez emocji jesteśmy w stanie popatrzeć na te irytujące nas zachowania rodziców, możemy zobaczyć, co się za nimi kryje. A potem przychodzi czas, by oddać odpowiedzialność. Marta przez całe życie zajmowała się swoim ojcem emocjonalnie. Karmiła go swoimi emocjami. To on był zawsze w centrum jej uwagi. Wpływał na jej myśli i emocje. Niezamierzenie stawał się także jej punktem odniesienia w kluczowych życiowych decyzjach. I tu trzeba było w końcu powiedzieć: tato, to nie jest moja historia. I co ciekawe, pracując z rodowymi przekazami, czasem wystarczy głośno powiedzieć: tato, widzę cię, ale twoje życie należy do ciebie, a moje do mnie. Podsumowując, rodowe wzorce to jest taka siła, która może nas prowadzić, ale może nas też blokować. Więc jeżeli czujesz, że żyjesz w powtarzającej się historii, to zatrzymaj się, stań z boku i popatrz, jaki to jest wzór. Postaraj się zrozumieć, skąd pochodzi ten schemat i pozwól sobie na nową opowieść. A teraz pytanie do Was. Czy kiedykolwiek złapaliście się na tym, że powielacie coś, przed czym chcielibyście uciec? Podzielcie się swoją historią w komentarzach. Dajcie lajka, zasubskrybujcie kanał. Będę Wam ogromnie wdzięczna za udostępnienie audycji. A zanim się pożegnamy, ustawcie się na dobre frekwencje. I do usłyszenia tylko w Radyjku Dorota.